Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym filmie pokażę Wam program Movie Maker, jak możemy za jego pomocą łączyć filmy, pliki wideo, dodawać tekst, dzielić te pliki, usuwać kawałki filmów, obracać i tak dalej, i tak dalej. Za pomocą tego narzędzia, czyli programu Movie Maker, który zazwyczaj jest w systemie Windows za darmo, jeżeli go nie ma, to wystarczy wejść na stronę google kropka com, wpisać sobie tutaj Movie Maker Windows osiem jeden. Z pierwszego linku tutaj z Microsoftu sobie po prostu pobrać ten program i zainstalować. Po instalacji oczywiście ten program już będziecie mieli w języku takim, jaki sobie macie system, czyli na przykład w języku polskim mamy system, no to on jest też po polsku, w polskim języku. Co możemy zrobić? Po pierwsze, ten program umożliwia nam naprawdę bardzo dużo różnych czynności robić. Na końcu oczywiście efektem tego jest plik wideo o rozdzielczości, jaką będziemy chcieli, czy to będzie H D, czy Full H D, czy, czy jakiejś niższej rozdzielczości lub innej potrzebnej, jaką sobie zadamy. I teraz tak, tu mamy miejsce, w którym wszystkie pliki układamy po kolei, jak chcemy, żeby były wyświetlane na filmie. Kliknijmy sobie tutaj. W tym momencie pojawia się okno, żebyśmy wybrali pliki, jakie chcemy tutaj wrzucić. Weźmy sobie na przykład jakieś, o, te dwa, te trzy zdjęcia, a dwa, te dwa zdjęcia i ten jeden plik wideo. Dajmy OK, znaczy otwórz. W tym momencie pliki dodają się nam tutaj do naszego całego projektu. Czyli zdjęcie, zdjęcie, film. Jeżeli chcemy zmieniać kolejność, wystarczy kliknąć, przerzucić, jak sobie tylko po prostu chcemy. Wszystko działa błyskawicznie. Co byśmy chcieli na początek zrobić? Chcielibyśmy na początku dodać tytuł. Wchodzimy sobie tu, strona główna. Zachęcam na samym początku, aby wszyscy przejrzeli sobie tak, stronę główną, mniej więcej co tu jest, a tu jakieś ofer-, tu obracania, jakieś tu usuwania, e, tu jakieś tytuły, podpis OK, tu animacja, tu jakieś przejścia pomiędzy różnymi plikami, zobaczcie, na przykład o takie przejścia fajne, o takie jakieś obroty, tu jakieś kadrowania, jakieś takie przejścia, dobra, idziemy dalej, efekty wizualne, o tu jakieś takie, takie, śmakie, jest tego naprawdę e, dużo, jakieś obracania. Chodzi o to, żeby każdy z Was po prostu przejrzał sobie, co tu jest. O, efekt panoramiczny tego filmu, a tu możemy zrobić standardowy, czyli taki właśnie prostokątny. Dobra, widok. I także chodzi o to, żeby każdy z Was sobie przejrzał, co tu się wyprawia. O, czas wyświetlania i tak dalej. I teraz zobaczcie, jak każdy sobie to raz przejrzy w ciągu tam powiedzmy minutki, poogląda sobie, to już w głowie coś zaczyna zostawać. I teraz jak to wykorzystywać? Chcemy najpierw dodać sobie tutaj jakiś tytuł przed tym na przykład pierwszym zdjęciem. Powiedzmy, że robimy pokaz taki filmów i zdjęć razem z tłem audio jakimś. Po prostu chcemy komuś pokazać, jak byliśmy na wakacjach. Powiedzmy, że to akurat nie są wakacje, tylko że jakieś tam przykładowe zdjęcia. Klikamy sobie tutaj, zobaczcie, jest taki czarny tutaj pasek. Ten pasek nam mówi, w którym miejscu mamy teraz podgląd i w którym miejscu jesteśmy tu według tego zegarka. Ten pasek możemy w każdej chwili przesunąć sobie, o, na przykład tu, tu, w dowolne miejsce, czy to filmu, czy to zdjęcia całego naszego projektu. Jak widzicie, ten pasek równolegle będzie się tutaj, tak jak my tu przesuwamy, tak tutaj ten wskaźnik się przesuwa.
całego projektu. Ok, jesteśmy na początku. Klikamy sobie strona główna i skorzystamy tu tytuł. Od razu tworzy się taki dodatkowy slajd. Możemy tu wpisać na przykład jakiś tytuł. Tytuł, o, dodajmy sobie tu do środka. Możemy pogrubić, możemy zwiększyć czcionkę. Tutaj możemy oczywiście też ręcznie ją wpisać, zmienić krój czcionki. O, tak więc do wyboru, do koloru. I teraz długość tego tekstu możemy też zmienić, na przykład nie siedem sekund, a trzy. Długość tego całego slajdu też możemy zmienić. Na przykład kliknijmy dwa razy na ten slajd. Pamiętajcie, jak dwa razy na coś kliknięcie, to nad tym pracujecie. O, klikniemy na slajd, on siedem sekund, ale nie chcemy, żeby siedem, tylko on trwał też trzy sekundy. Tak samo jak ten tekst. Widzicie, wszystko się zrównało. Ten tekst, jeżeli chcielibyśmy gdzieś przerzucić, zmienić, to też możemy go sobie tu chwycić. O, przepraszam, tekst chwycić dwa razy, tak jak mówiłem. I możemy go sobie na przykład dać tu, tu będzie, tam będzie, gdzie tylko sobie chcemy. Możemy tych tekstów dodawać kilka. I teraz tak, leci sobie film, trzy sekundy, ten slajd, ten tytuł. I teraz pierwsze pytanie, jakie pewnie zadacie, jakim cudem ten tytuł się tak porusza fajnie, a nic takiego nie ustawialiśmy. Domyślnie akurat tutaj Movie Maker włącza ten efekt taki, o, ten tutaj. Oczywiście można przejść w górę i go wyłączyć tutaj, żeby się nic nie ruszało. Albo skorzystać z innych jakichś efektów, które są tu dostępne. Jest ich naprawdę bardzo dużo. Dobra, co dalej? Jeżeli chodzi o to tło, chcemy zmienić to tło, dwa razy klikamy w tło i zmieniamy kolor tego tła na przykład na czerwony. O, ciach. Ten tytuł powiedzmy chcemy przesunąć w górę, przesuwamy gdzie chcemy, zero problemu. Dobra, przejdźmy teraz tu do zdjęć. Chcemy zrobić pomiędzy tym slajdem a pierwszym zdjęciem jakiś efekt przejścia, żeby nie było tak, że nagle pojawia nam się zdjęcie, o ciach i jakoś tak nie chcemy, tak nagle. Więc wystarczy kliknijmy na te zdjęcie następne. Wejdźmy sobie tu w animację i tu mamy dużo różnych efektów. Zobaczcie. Wejdźmy sobie tak, o i zobaczcie, ile mamy tu różnych, dużo ciekawych efektów. O, na przykład takie, takie, takie. Jest dużo naprawdę różnych ciekawych efektów. Jak ktoś będzie chciał sobie zastosować jakiś, bez problemu. Jak widzicie, każdy z tych efektów trwa około półtorej sekundy. A powiedzmy, że chcemy, żeby trwał krócej, dłużej. O, wybieramy sobie ten efekt, bo nam się podoba. Tutaj od razu mamy informację, że półtora sekundy trwa. Możemy sobie oczywiście zmienić na pół sekundy i zobaczcie, jak to będzie wyglądać. Ciach, w pół sekundy, a nie w sekundę, czy tam w półtorej. Tak więc wszystko możemy zmieniać, wszystko, dosłownie wszystko. Efekty, wystarczy, że tutaj sobie przechodzicie w efekty, zmieniać możecie ten efekt na inny w każdej chwili, <clears throat> długość czasu, wszystko możecie zmieniać. Tu jeszcze mamy potem takie kadrowania, czyli dodatkowo chodzi o, o dane zdjęcie, które mamy, albo film, na przykład o ten film tu, przepraszam, te zdjęcie chcemy, żeby ono się tak jakby poruszało z góry na dół. W takim wypadku klikamy dwa razy na to zdjęcie, wchodzimy tu w animację i nie w przejścia, bo to nas teraz nie interesuje, ale tutaj o, chcemy, żeby tak się poruszało w dół te zdjęcie. Albo tak.
Albo tak. Jak sobie chcemy. O. I już tu widzimy taki, taką ikonkę, że wybraliśmy sobie jakiś tam efekt kadrowania. Dobra, co jeszcze byśmy teraz chcieli? Chcielibyśmy teraz, o, zająć się może zdjęciem jeszcze w ten sposób. Powiedzmy, że zdjęcie jest obrócone w złą stronę. Wystarczy dwa razy kliknąć w zdjęcie, przechodzimy do strony głównej i w każdej chwili możemy je tu obracać, jak sobie tylko chcemy. W prawo, lewo. Oczywiście efekt musimy, żeby zobaczyć, bo dodaliśmy tutaj ten efekt przejścia. Więc przesuńmy ten czarny suwak, o, może tu, o, będzie nam lepiej spoglądać, co się tu będzie działo. I tu obracamy sobie w prawo, lewo, jak sobie chcemy. Co dalej? Może zajmijmy się teraz, jak już wiemy, że możemy tu jakieś animacje, przejścia ładować, to jeszcze co ze zdjęciami można robić? O, tutaj w efekty wizualne możemy sobie zmieniać jakieś efekty wizualne. Zobaczcie, jakieś takie. Tego bardzo dużo. Jeszcze nie musimy wybierać, wystarczy, że najedziemy, a już nam się pokaże mniej więcej, jak będzie wyglądało. Jest to naprawdę bardzo wygodne, zobaczcie. O, taki sobie zostawimy. I zobaczcie, jak na razie co zrobiliśmy. Włączmy tu pierwszy i start. Tytuł bez ruchu, bo usunęliśmy tu jakieś poruszenie. I gdzieś tam dojdzie zaraz do filmu i film się zacznie. Ok. Co jeszcze możemy tu tak zrobić, zanim przejdziemy do filmu? Co tam przy zdjęciach? O, tu możemy zmieniać, tak jak mówiłem, standard, czyli ten współczynnik proporcji, panoramiczny, standardowy, ale polecam zostawić ten panoramiczny najbardziej, najczęściej, że tak powiem, używany. Ok. Chcielibyśmy tutaj z tym filmem coś zrobić, żeby te przejście z tego zdjęcia na ten film nie było takie nagłe. O, to klikamy sobie na film, tak samo jak tu z tym zdjęciem. Wchodzimy sobie dwa razy, oczywiście klikamy. Wchodzimy w animację, przejście jakieś, szukamy sobie jakieś ciekawe. O, może takie, ciach. Też ustawiamy sobie nie półtora sekundy, a na przykład jedną sekundę. E, co jeszcze? Co z tym, co z tym filmem byśmy chcieli zrobić? Ten film trwa, teraz zobaczymy ile, najedźmy sobie na niego pięćdziesiąt sekund. Powiedzmy, że chcemy mniej więcej o, w tym momencie tego filmu, chcielibyśmy go podzielić na pół. Albo w tym miejscu, w dowolnym jakim chcecie. Klikamy sobie podziel tutaj. Tu w edycji. Podziel. W ten sposób ten cały nasz plik jeden wideo podzielił się na dwa. Czyli o, tu jest miejsce, czyli tam gdzie się zaczyna drugi, to jest tam, gdzie przed chwilą dzieliliśmy, kroiliśmy ten plik. I teraz powiedzmy, że mamy sobie tutaj ten plik wideo i chcielibyśmy, żeby ten plik wideo e, na przykład pierwszych dziesięć sekund chcielibyśmy przeciąć, przyciąć, czyli uciąć, tak? Czyli robimy sobie tak, włączamy sobie ten drugi pliczek, play, leci sobie, leci, leci sobie, leci.
O! I w tym momencie chcielibyśmy uciąć ten kawałek od początku tego pliczku dotąd. To znowu sobie dzielimy, podziel. Już jak widzicie są trzy pliki, ale to jest ten najkrótszy, który chcemy właśnie usunąć. Wystarczy prawym guzikiem usuń i teraz ten film już nie będzie miał tych pięciu sekund, czy tam ilu ten, ile ten kawałeczek trwał. Rozumiecie? Można dzielić sobie dowolnie, bardzo szybko, bezproblemowo ee, i to jest chyba najfajniejsze w tym wszystkim. Jeżeli znowuż mamy tu sobie pliczek, on sobie leci, leci sobie film, leci, leci, leci. Tu troszeczkę widać, że nie wyrabia mój procesor albo dysk. Stąd takie opóźnienia, że ja tu, tu leci sobie film, a grafiki coś mi tutaj brakuje. O, leci sobie, leci, ciach. I teraz byśmy chcieli tutaj dodać w tym filmie o tekst, że na przykład idzie tutaj Franek i Romek. Albo Romek i Atomek. O, jakby tu dodać tekst, taki na sekundę, tylko na chwileczkę. Czyli zostawiamy w tym miejscu, jak jesteśmy. Klikamy strona główna, podpis. Tu sobie klikamy ten podpis, o, tu go mamy. O, i ten tekst damy sobie tutaj na pod spód, o, i zmienimy go na Romek i Atomek. Ciach. Oczywiście możemy zmienić kolor tego tekstu, pogrubić, jak sobie tam oczywiście chcemy. Romek i Atomek. Ciach. I ile byśmy chcieli, żeby to trwało? Jedną sekundę, czyli klikamy dwa razy na ten tekst, ciach. I tu zmieniamy czas wyświetlania tekstu na, na dwie sekundy, powiedzmy tak, o. I zobaczcie, jak to będzie wyglądać. Trochę ten czarny pasek sobie tu przesuniemy w tak. I zobaczcie, lecimy z filmem. No, wybaczcie mi, coś mi tutaj za, zarywa ten komputer. Chyba coś po prostu z dyskiem. Jeszcze raz przejdźmy sobie od początku. Tu wszystko leci. O, tu coś mi tutaj nie śmiga. Dysk chyba jest zbyt wolny, już jest stary ten dysk akurat w tym laptopie, na którym robię teraz ten tutek, tutorial. Ale myślę, że możemy spróbować teraz. Powinno już iść. O, leci film i zaraz się pokaże. Zobaczcie, pokaże się tutaj ten tekst, który ustawiliśmy sobie, on tu jest. O, Romek i Atomek. Tak więc w każdej chwili możemy sobie po prostu taki jakiś tekst tutaj dodać. E, czyli tak naprawdę do wyboru, do koloru jest trochę opcji, które możemy tu robić. Co dalej byśmy chcieli sobie tutaj zrobić jeszcze? O, chcielibyśmy sobie usunąć dźwięk z tego pliku wideo, z tego. Jak usunąć dźwięk z wideo, z tego pliku? Klikamy dwa razy na plik. Głośność tutaj w edycji, głośność wideo i przesuwamy na minimum do zera, wyłączamy kompletnie dźwięk. Zobaczcie, leci sobie film.
O, sorry. Coś mi tu nie wyrabia, nie mam pojęcia co, ale chyba ten dysk. I zobaczcie, jest kompletna cisza. Nic nie słychać. Tak więc jak ktoś chce wyrzucić dźwięk, ponieważ jest tam na przykład jakaś muzyka, a chcemy wrzucić film na YouTube'a, to oczywiście lepiej usunąć muzykę, bo inaczej mogą zablokować, a raczej na pewno ktoś zablokuje Wam film. Ok. Dobra, co dalej? Co byśmy tu z filmem? O, powiedzmy, że wrzuciliśmy filma i on jest do góry nogami. To po prostu źle trzymaliśmy telefon. Zobaczcie, wystarczy sobie kliknąć dwa razy na tym filmie i oczywiście to, co na początku pokazywałem, strona główna i tu mamy opcję obracania. W prawo, lewo. Możemy sobie ten film obrócić po prostu w prawo lub lewo, o na przykład o sto osiemdziesiąt stopni, o dziewięćdziesiąt, jak sobie chcemy. I zobaczcie, film jest do góry nogami. To taka opcja dla Was. Jeżeli zastosujecie jakiś efekt i powiecie, o kurczę, nie chciałem go jednak robić, a nie chcę Wam się już grzebać tutaj, jak ja to ustawiłem sobie czy coś, tu macie zawsze opcję u góry po lewej stronie wstecz. Tak więc bez problemu możecie akcję wcześniej wracać. Ok. Co dalej jeszcze byśmy tu chcieli zrobić? Czyli przejścia. Wiemy jak robić. Czy coś jeszcze? Aha, jak dodać dźwięk? Zobaczcie. Jeżeli chcielibyśmy tu w całym tym pliku dodać dźwięk w tło, to wystarczy kliknąć tu dodaj muzykę. Dodaj muzykę w tym miejscu. Wybrać sobie z komputera jakąś muzykę. Jak chcemy udostępnić ten cały film potem w internecie, to oczywiście muzyka musi być e, bez roszczeń jakichś, czyli taka jakaś z bezpłatnej biblioteki. Czyli na pewno nie jakiś Michael Jackson, tylko po prostu to musi być jakaś muzyka, e, która nie jest kogoś własnością i ktoś nie żąda od nich praw, czyli na przykład biblioteki bezpłatnych utworów YouTube'a, jeżeli jesteście partnerami, możecie sobie pobrać. Ja teraz Was zainteresuje, a skąd to i gdzie, to już pokazuję. Jak jesteście zalogowani u siebie na YouTubie, na swoim kanale, to tu po lewej stronie macie narzędzia do tworzenia, klikacie, biblioteka audio tu jest i tu jest przeglądaj i pobieraj bezpłatną muzykę do swojego projektu. Czyli możecie ją zastosować tylko do filmów YouTube, nigdzie indziej. I tu macie różne jakieś utwory, przeglądacie różne gatunki, puszczacie sobie jakąś, tak żeby przetestować, co to jest. Tutaj ma, macie też informacje o czasie. I tu macie opcję, możecie sobie dodać ją jako ulubioną, a i tutaj kliknąć pobierz i muzykę możecie sobie ściągnąć do własnego komputera. Już się ściąga, jak widzicie tu po lewej stronie. Ok, nieistotne. Tak więc wiecie już, skąd pobierać bezpłatną na swoim kanale na YouTubie. Dobra, ja już tu mam jakąś taką jedną kolognę tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy, taką moją ulubioną. Otwórz. I jest, dodała się tu muzyka, to jest ten zielony pasek. On się tak wkleił pomiędzy pliki, a pomiędzy te teksty. To jest nieistotne. Jest istotne, że ona jest tak długa, że zapełnia cały projekt. Jeżeli byłaby za krótka, to potem albo dodajemy kolejny raz tą muzykę, albo jakimś programem E, ten sam plik po prostu wrzucamy kilka razy, tak żeby go wydłużyć. Ja tak sobie zrobiłem z jednym plikiem. E, ale to jakiś program do łączenia po prostu audio jest potrzebny. Dobra, i teraz zobaczcie, jak sprawa będzie wyglądać. Włączymy play. Jak słyszycie, w tle słychać te samochody, które tu jeżdżą, czyli jest po prostu dźwięk i tej muzyki, i tego pliku wideo. Jeżeli tak jak mówiłem, chcemy wyrzucić dźwięk z tego pliku wideo, dwa razy klikamy na film, głośność w lewo i już muzyki nie ma. Lecimy dalej. Tu byliśmy. Play. Chwila cierpliwości. Mój dysk coś tutaj nie wyrabia. Wstyd mi bardzo, ale taki sprzęt akurat mam tutaj do takich testów właśnie. Ok, skończy się ten klip, który przycięliśmy, zaraz się zacznie ten drugi. To, że jest czarne teraz, to tylko dlatego, że coś mi komputer nie wyrabia. Normalnie jest tu film. Poczekajcie chwilę, zaraz się pewnie pojawi tutaj normalnie wideo. A tu mamy jeszcze informację, o, tu jest ten tekst, który dodaliśmy, Romek Atomek. Dwie sekundy trwa. Dajmy sobie play, może już teraz będzie wszystko ok. I zaraz się pojawi ten tekst. Wszystko leci cały czas tą linią. O, widzieliście. I tak wygląda mniej więcej to, co sobie stworzyliśmy. Wszystko możemy skracać, wydłużać. Wystarczy kliknąć na dowolny z tych elementów i po prostu jak dwa razy klikniemy, to zawsze pojawiają się tu jakieś opcje. Jak widzicie. Tu, jak widzicie, to są żółte, zielone i fioletowe. To są różne opcje, jakie możemy tworzyć względem danych elementów. Względem filmu wideo, względem muzyki i względem tekstu. Jak tekst zaznaczymy, to się pojawia tu kolejna opcja, jak widzicie, widzicie? Tu z tekstem możemy coś robić, tu z muzyką, tu z czymś tam. Tak więc yy, możemy naprawdę sporo ciekawych rzeczy tu sobie porobić. Co jeszcze? Yy, o, tu zauważcie, że jak włączymy sobie ten cały klip, to ta muzyka od razu głośno się zaczyna. A nie chcielibyśmy tak. Chcielibyśmy, żeby ta muzyka, którą tu dodaliśmy, klikamy ją dwa razy, żeby się tak powoli zaczynała i powoli kończyła na końcu. Wystarczy sobie tutaj zrobić co? Wzmocnienie na wolno i na końcu zanikanie też wolno. Zobaczcie. Teraz włączymy play i zobaczcie, jak będzie się zaczynać fajnie.
No i widzieliście, tak delikatnie ten dźwięk się rozgłaśniał i na końcu tak samo będzie on, zobaczcie, będzie się tu na końcu fajnie ściszał. O. I teraz już ten plik jakoś tam, powiedzmy, będzie wyglądał. To, co tu ułożyłem, to jest czysty przykład. Tu możecie więcej filmów, więcej zdjęć dodawać. Naprawdę wszystko robicie myszką. Klawiaturą prawie nic nie musicie robić. Wszystko jest intuicyjne. To wszystko jest tu u góry, tych efektów, tych opcji tutaj nie ma naprawdę dużo. Jeżeli tak samo do filmów, jeżeli chcielibyście zmienić, żeby on był czarno-biały czy coś, to tak samo wystarczy, że co robicie? Klikacie dwa razy, efekty i tu na przykład robicie sobie czarno-biały. Tak więc zabawa jest przednia, program bardzo prosty, chcecie zrobić jakieś intro swojej firmy, chcecie zrobić e, jakiś pokaz e, zdjęć z wakacji, coś ciekawego, to w tym programie wszystko możecie zrobić. Możecie ucinać te filmy, usuwać kawałki tych filmów, dodawać zdjęcia, e, co jeszcze, tekst można dodawać w dowolnym miejscu, na zdjęciach, na filmach. Jeżeli chcielibyśmy, o tu jest ostatni, wystarczy sobie kliknąć na ten plik i tu jeżeli chcielibyśmy dodać jakiś tekst, to znowu co? Strona główna, dodaj podpis. I możemy w każdej chwili tu dodawać tyle tekstu, ile chcemy. I zwiększać, zmniejszać czcionki, tak więc nie ma problemu. Co dalej? Na końcu, jeżeli chcielibyśmy zrobić jeszcze takie napisy końcowe, to możemy sobie kliknąć tutaj start, znaczy tu strona główna i ta trzecia opcja, napisy. I tutaj mamy taką strzałeczkę, na przykład napisy, reżyser, obsada, lokalizacja. Zobaczcie, ciach. I na przykład można tutaj podać, że plener. Można to oczywiście wszystko zmienić według siebie, ale można zrobić o tak. Koniec. O, zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału na YouTube, gdzie znajdziecie dużo ciekawych poradników, takich jak N P, na przykład ten. O, i widzicie, możemy sobie taki tekst tutaj wrzucić. Ten tekst, długość tego tekstu możemy też zmienić. Tu jest siedem sekund, możemy go zrobić na przykład na o, dziesięć sekund. Co możemy tutaj jeszcze zrobić? Możemy tutaj jeszcze sobie zrobić taką opcję z muzyką, jak mamy tutaj ten ostatni slajd i powiedzmy, że na tym ostatnim slajdzie nie chcielibyśmy e, słyszeć te, tej muzyki, tej, która tutaj leci cały czas. Co możemy zrobić z tym? Możemy sobie tutaj zaznaczyć ten slajd ostatni, teraz przejść tutaj do muzyki i tutaj kliknąć ustaw punkt końcowy. Co nam to da? Mamy tu jeszcze inne opcje, podziel i tak dalej, jak sami widzicie, ale jak damy ustaw punkt końcowy, to w tym miejscu, gdzie jest ta czarna linia, ta, ta muzyka się tu skończy. Zobaczcie. Ustaw punkt końcowy, o tu. Widzicie? I tu się muzyka nam skończy już na tym zdjęciu, tu już go dalej jej nie będzie. A my sobie tu możemy na przykład na ten ostatni slajd, gdzie będzie ten tekst, możemy sobie, o, ten tekst tu jest, zróbmy sobie wyśrodkowanie, ciach. Na ten tekst możemy sobie wrzucić inną muzykę. Zobaczcie. Klikamy dwa razy.
Dodaj muzykę. Albo na przykład zamiast muzyki, bo muzyka jest prosta, po prostu tu dodaj muzykę, możemy zrobić nagraj narrację. Zobaczcie. Nagraj narrację i teraz coś nagramy. trzy, cztery, patrzcie. To jest koniec. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału na YouTubie. Trzymajcie się. I zatrzymaj. No i zapisałem sobie ten plik tutaj w moja muzyka jako narracja jeden, trzydzieści pięć na końcu, ok. Zapisz i zobaczcie, tu już się narracja dodała jako taki, taki tutaj pliczek w tym miejscu. I zobaczcie, teraz tu się kończy zdjęcie, zobaczcie, jak to wszystko przejdzie. Skończy się muzyka i włączy się to, co sobie nagraliśmy tutaj jako dodaj narrację. O, zejście jest. No i tak jak słyszeliście, dźwięk się nagrał. Oczywiście jakość nie była najwyższa, ponieważ akurat jest tutaj jakiś szum i ten mikrofon, który jest w laptopie, nie jest tak dobry jak jakiś profesjonalny mikrofon. Ale jak widzicie, wszystko da się zrobić. Wystarczy podłączyć jakiś inny mikrofon, nie ma w ogóle problemu. Tak więc ten tekst, który tutaj się wyświetla, zobaczmy ten końcowy, on ma efekt tutaj taki przesuwania z dołu do góry, widzicie? Jeżeli byście chcieli inny, na przykład, o, można ustawić sobie brak, to nic nam się tu nie będzie przesuwać, po prostu się napis pokaże i ten, e, ten tekst tutaj będzie na końcu cały czas, nie będzie się nic ruszać. Tak więc możecie manewrować tutaj pomiędzy tymi plikami, dodawać, usuwać, zmieniać. Nie ma tutaj kompletnie nic strasznego, nie ma żadnych problemów, jak sami widzieliście. Możecie wszystko zmieniać, cokolwiek. I na końcu, jeżeli na przykład chcecie jutro dokończyć pracę, bo już chce wam się iść spać, to robicie coś takiego, zobaczcie. Plik, zapisz projekt jako i zapiszcie sobie na przykład na pulpicie ten projekt albo gdziekolwiek chcecie, jako na przykład, nie wiem, wakacje. O, o na przykład jako wakacje. Zapiszcie. Wyłączcie sobie to wszystko, idźcie spać, a jutro jak się obudzicie, tutaj ten projekt wakacje sobie tylko uruchamiacie i wszystko się uruchomi w tym samym miejscu, w którym wczoraj zakończyliście. Dobra, teraz sam koniec. Powiedzmy, że już wszystko macie poukładane, wszystko wam pasuje, przejrzeliście sobie, no i chcecie już to nagrać. To robicie sobie tutaj u góry ten niebieski, wybieracie opcję zapisz film i teraz tak, albo wybieracie tutaj, najczęściej polecam Wam korzystać zalecane dla tego projektu, najechać i jeszcze jej naciskać i on zaproponuje Wam program tutaj rozdzielczość. Tu jest tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, ponieważ ten film, który tu dodałem, był takiej rozdzielczości, to tak też zaproponował. E, współczynnik to tam już panoramiczny, to jest istotne. E, no i wszystko pasuje. I tak możemy sobie kliknąć Wybrać miejsce, gdzie ma się zapisać ten plik. Tutaj mamy dwie opcje wyboru, czasami będzie tylko jedna, to zależy jaka wersja będzie akurat Movie Makera. Zapisujemy tutaj nazwę pliku, zmieniamy sobie na jaką sobie chcemy, zapisz i to potrwa całe łączenie tego wszystkiego od kilku minut do kilkudziesięciu, a może nawet i troszeczkę dłużej. Wszystko zależy od szybkości komputera, dysku. Jeżeli na przykład chcielibyśmy jakoś specjalnie sobie tu ustawić rozdzielczość według naszych jakichś wymagań, to robimy tak samo. Zapisz film i albo wybieramy spośród tych ustawień, które tutaj są różne, tu o siedemset dwadzieścia p, czyli H D zwykłe, tu jest Full H D, e, tu jest jakieś jeszcze więcej, wystarczy sobie najechać, tutaj jest taka strzałeczka, możemy sobie tę strzałeczkę naciskać, możemy przesuwać sobie, e, jak sobie chcemy. I co tu jeszcze, co tu jeszcze? Zaraz moment, bo coś mi tutaj za szybko to wszystko. O, nagraj dysk D V D, też tak możemy sobie zrobić, ale najważniejsze jest to, co jest na samym dole, tu. Utwórz ustawienie niestandardowe. W tym miejscu możemy sami sobie dobrać takie ustawienia, jakie nam pasują. Na przykład weźmy sobie o ustawienie Android tysiąc osiemdziesiąt p albo na przykład Windows siedem, Windows osiem tysiąc osiemdziesiąt p, ciach, na przykład takie, bo są różne. Niektórych tu nie będziecie mieli, bo sam sobie je ustawiłem. Dlatego weźcie sobie jak, jakiekolwiek Windows, na przykład o, osiem tysiąc osiemdziesiąt p. Zobaczcie, jak się prezentują te ustawienia i jeżeli chcecie coś zmienić, na przykład rozdzielczość na inną, to po prostu tu nie krępujcie się, zmieńcie sobie, zmieńcie sobie ustawienia, e, audio jak chcecie, możecie też ustawić opcję bez audio, czyli cały film będzie kom-, kompletnie niemy. E, I tu z-, nazwijcie sobie to jakoś po swojemu, na przykład moje ulubione projekty albo wakacje, cokolwiek. Chodzi o to, że będziecie mogli, e, przy następnym filmie, jeżeli będziecie podobne robić, zastosować te same ustawienia i będzie tak samo nagrane. Ja najczęściej jednak stosuję tą opcję zapisz jako, tu zalecane dla tego projektu. I wtedy zapisuję sobie na końcu, jak się zrobi wszystko, przeglądam najpierw ten, e, ten film na końcu, jak już się stworzy. I polecam Wam na samym końcu jeszcze, zanim zamkniecie ten program, kliknąć tu zapisz projekt jako i zaktualizować. Chodzi o to, że jak za dwa dni Wam się przypomni, o kurczę, zapomniałem jakiegoś zdjęcia tam dodać. O Boże, o, ja to zapiszę, o tak. O Jezu, nie? To jak macie zapisany ten projekt, to możecie zawsze w ten projekt wejść, coś tu zmienić, coś usunąć, coś dodać, gdzieś jakiś tekst, gdzieś jakieś zdjęcie, zapisać i znowu i macie już zaktualizowaną wersję. Jeżeli mielibyście to robić znowu od podstaw, potem to Wam się odechce. Tak więc zapisujcie zawsze sobie przy okazji projekt. Dobra, myślę, że z mojej strony to tyle. Pokazałem chyba wszystkie najważniejsze rzeczy, czyli jak renderować, czyli tam ustawiać te wszystkie parametry, jak ma to być wszystko zapisane, jak tutaj, e, przebiegać pomiędzy filmami, zdjęciami. Możemy naprawdę tutaj bardzo dużo ciekawych rzeczy zrobić. Wszystko zależy od tego, e, jak sobie chcemy. Pamiętajcie nad jednym. E, nie wolno dodawać muzyki, e, jakiejś tam publicznej, jakiegoś wykonawcy, gdy nie mamy do tego praw, przepraszam, katar jakiś, gdy nie mamy do tego po prostu praw do upubliczniania. Szczególnie jeżeli włączamy na przykład na YouTubie albo w innym serwisie opcję zarabiania, czyli jakiś reklam. W takim wypadku zablokują pewnie Wam albo kanał, albo przynajmniej ten film. A to już będziecie mieli potem ograniczenie do piętnastu minut, a następnie pewnie za dwa, trzy razy usuną Wam konto, a tego nie chcecie. W związku z tym uważajcie, co dodajecie, jeżeli szczególnie włączacie opcję zarabiania na YouTubie. Ok, z mojej strony to tyle. Myślę, że na tym możemy zakończyć. Zapraszam Was oczywiście do subskrypcji mojego kanału. Korzystajcie z tego programu Movie Maker. Jeszcze raz przypomnę, na stronie Google wpisujecie Movie Maker Windows osiem jeden. Jeżeli macie Windowsa osiem jeden albo dziesięć, albo osiem, albo siedem, ściągacie ten programik, który tu Wam się pokaże i już możecie pracować w tym programie, bo już będzie on tutaj zainstalowany. Jeżeli chcecie bezpłatną muzykę, a macie konto na YouTube, to zalogujcie się do swojego kanału, kliknijcie tutaj narzędzia do tworzenia, biblioteka audio i tutaj macie bardzo dużo różnych piosenek, które możecie ściągnąć i możecie ją wykorzystywać, tę muzykę, do wszystkich swoich filmów. Tak jak tu piszę, przeglądaj i pobieraj bezpłatną muzykę do swojego projektu. Oczywiście możecie ją stosować tylko do projektu YouTube'a. Nie, nie, raczej chyba nie możecie jej stosować poza YouTube'em, ale to jest tylko takie moje zdanie. Muzyka tu jest jakaś z reklamami, tutaj jakaś, jakieś efekty dźwiękowe są też jeszcze.